T V dwadzieścia cztery Reporter Sky. Proszę Państwa, tak wygląda piwnica przy ulicy Szuwary, należąca do lokalu trzy B dziewiętnaście. Tą piwnicę tak urządziła jedna z lokatorek, pani Alicja, dlatego, że zajęła ją, nie wiedząc, usprawiedli-, usprawiedliwiam ją w tej chwili, nie wiedząc o tym, że przedtem należała do innego lokalu, do lokalu, który już wymieniłem. Zajęła ją, urządzając ją po swojemu. Kiedy została zwrócona jej uwaga, że jest to niewłaściwe, zagroziła właścicielom, że ona się stąd wyprowadzi, ale zostawi taki bałagan, jaki podobno tu był. Być może, drodzy Państwo, ale jest pytanie, czy jako członek zarządu wspólnoty ulicy Szuwary trzy B, numer trzy, przepraszam, bo to jest klatka I A i B, po, powinna swoim postępowaniem świecić takim przykładem. Jest to córka pani byłej radnej Grażyny Gehrig-Husarz. Mama, jej mama, przebywa w tej chwili na tak zwanych Zaksach w Niemczech. A my zadajemy publicznie pytanie, czy mama uczyła jej takiej złośliwości, bo były jej partner, kiedy rozmawialiśmy z nim, powiedział krótko: ta osoba nienale-, nienawidzi ludzi. Nie wiem, ile w tym, w tym prawdy, ale jeżeli widzimy taki oto obraz, to zastanawiamy się, ile prawdy było w tym stwierdzeniu. Przecież nawet jeżeli, wiedząc, że niesłusznie za-, zajęła tą piwnicę, czy, musi-, czy musiała dokonywać takiego aktu zemsty, pozostawiając taki bałagan? Ocena i odpowiedź w tej sprawie jest zupełnie oczywista. I pytanie jest retoryczne. Pytanie jest jeszcze jedno. Czy tacy ludzie powinni zasiadać w zarządach wspólnot, jak pani Alicja, Alicja Gehrig-Husarz?
Dzisiaj ma nowego partnera, to jest oczywiście jej prywatna sprawa. Ale jeżeli od byłego partnera dowiadujemy się, a jest to faktem potwierdzonym wobec świadków, który stwierdził, ta osoba nienawidzi ludzi. Ja chciałbym temu zaprzeczyć. Ale kiedy widzę to, co jest przed naszymi oczami, zadaję sobie to samo pytanie. Ile jest w tym prawdy, co powiedział jej partner? I mam nadzieję, że mieszkańcy tej ulicy, jak również administracja po wyemitowaniu w internecie tego materiału, znajdą na to odpowiedź. Czy ta osoba powinna być w zarządzie wspólnoty? T V dwadzieścia cztery Reporter Sky.